Wspólne biesiadowanie, występy zespołów teatralnych, wymiana doświadczeń towarzyszyły piknikowi integracyjnemu. Impreza corocznie organizowana jest przez Dom Pomocy Społecznej w Kraśniku i stała się już tradycją, gdyż spotkała się z aprobatą uczestników, którzy dzięki niej mogli wymienić swoje poglądy i zawrzeć nowe znajomości.
Na pikniku zgromadzili się mieszkańcy oraz dyrektorzy domów pomocy społecznej. Pomimo że piknik organizowany był już szósty raz, to nadal przyciąga coraz większą grupę chętnych, nie tylko z Kraśnika, ale i okolic.
Cieszy fakt, że cieszą ono się dużym uznaniem, bo nie tylko przyjeżdżają zaprzyjaźnione domy pomocy społecznej z terenu powiatu kraśnickiego, ale również i spoza powiatu, czyli to jest najlepszy fakt, że takie spotkania są potrzebne. Ja uważam, że tak, przede wszystkim zawiązywanie nowych przyjaźni, wymiana doświadczeń, a przede wszystkim czas rozrywki i zabawy.
Imprezę uświetniły występy zespołów teatralnych, tanecznych. Na zakończenie artystom nagrody wręczyli starosta kraśnicki wraz z dyrektor pomocy społecznej w Kraśniku. Po występach wszyscy udali się na poczęstunek.
Piknik służy wymianie doświadczeń, a także integracji osób niepełnosprawnych z różnymi niepełnosprawnościami, bo to są niepełnosprawności umysłowe, psychiczne, jak i somatyczne. Bardzo cieszymy się na te spotkania, bo to jest spotkanie z różnych powiatów, z różnych miejsc, z różnymi problemami. Wspólnie ich rozwiązujemy, wspólnie dyskutujemy, a także to jest pewna forma promocji naszego domu, jak również naszego powiatu.
Piknik oprócz tego, że był okazją do dobrej zabawy, pozwolił przede wszystkim zintegrować się mieszkańcom i dyrektorom.
Wrócimy do domu płakać, ponieważ.